W Polsce osoby fizyczne mogą płacić gotówką bez ograniczeń, podczas gdy transakcje między przedsiębiorcami mają limit piętnaście tysięcy złotych. Sprzedawcy nie mogą odmówić przyjęcia płatności w gotówce, jeśli klient chce nią zapłacić. W autobusach komunikacji miejskiej w Warszawie nie można już płacić za bilety gotówką kierowcy. Można kupować bilety wyłącznie w automacie biletowym, płacąc kartą płatniczą. Witam Was serdecznie. Przedstawiłem Wam jasno sprawę, jak ludzie dali się omamić. Ludzie nie walczą o swoje prawa, godząc się na to, że nie mogą już płacić gotówką w autobusie czy tramwaju w komunikacji miejskiej. Nie mówię, żeby płacić do kierowcy, ale chociaż do tego wpłatomatu gotówkowego. To jest niezgodne z prawem. Nie słyszałem, przynajmniej nie obiło mi się to w żadnych mediach o uszy, żeby ktoś przeciwko temu zaprotestował. Sam tego nie zrobię, ale jeśli chciałbym płacić gotówką w komunikacji miejskiej, musiałbym mieć grupę ludzi myślących, która by się sprzeciwiła. Natomiast jest to chyba wygodne i każdy się do tego przyzwyczaił. Więc zadaję Wam pytanie, jak chcemy zmienić świat i obalać rządy, nie umiejąc wyegzekwować płatności gotówką w zwykłej komunikacji miejskiej? Już nie wspomnę o tych wszystkich sklepach, Kauflandach, Lidlach i tak dalej, gdzie ekspedientki rzadko siedzą już na kasach i ludzie płacą tam we wpłatomatach. Czy na to sami pozwalamy? Czy brakuje nam wiedzy? Zdajemy się na wielkich guru, którzy za nas myślą? Odpowiedzcie mi na to pytanie. Może jest więcej takich przykładów, a na pewno jest. Czołem.